Słuchaj, wymyśliłem taki żart na początek tego odcinka Serial Killers. Myślę, że jest nieśmieszny, ale i tak go powiem, że tylko w Archiwum X wiedzą, dlaczego w dwa tysiące dwudziestym roku robimy odcinek Serial Killers właśnie Archiwum X.
Czy jest śmieszny? Niech oceni nasza publiczność. Zapraszamy na kolejny odcinek Serial Killers.
Dobrze, w takim razie mówiąc już zupełnie serio, robimy ten odcinek, bo możemy i zawsze chyba chcieliśmy zrobić coś w klimatach retro. A nie ma, nie wiem, no, mało jest seriali, od których chyba lepiej zacząć, jeśli chodzi o znaczenie, wagę w naszych życiach z różnych powodów.
Tak, wydaje mi się, że jeśli chodzi o moją biografię serialową, to to jest pierwszy serial, który oglądałem fanatycznie. To, to może jest kwestia pokolenia, to na pewno jest pokoleniowa sprawa. My jesteśmy z tego samego pokolenia, z tego samego roku.
Tak.
No i to w podstawówce bardzo mocno wchodziło. Ja pamiętam, że, że przed każdym odcinkiem pojawiała się taka plansza, jeszcze chyba z lat osiemdziesiątych, program tylko dla dorosłych i tak się, wiesz.
I to chyba był taki, to jest jedna rzecz, druga rzecz jest taka, że to był chyba taki serial, który uczył seriali w ogóle, no bo był, miał te wszystkie klasyczne składowe, był jakiś cold open, żebyśmy zaintrygowani, potem była czołówka, która, o której się śniło potem po nocach, no i potem wszystko było gdzieś tam realizowane w zgodzie z, z żelaznymi regułami.
Mhm. Tak, tak, tak. Tak, ja pamiętam, jak po, po obejrzeniu każdego z odcinków potem z kolegami e, na korytarzach szkolnych omawialiśmy kolejne, kolejne odcinki.
W kuluarach.
<laughs> I to były takie poważne dyskusje typu obcy istnieją, czy nie istnieją, co jest możliwe, co jest niemożliwe.
Dobrze, w takim razie mija prawie trzydzieści lat, jesteśmy teraz i powtarzamy sobie z Archiwum X i nadrabiamy. Nie, nie zastanawiam się, jakie były twoje odczucia a propos tego, czy to się dzisiaj jeszcze broni jako coś z, e, poza nostalgicznego i spoza jakiegoś takiego porządku sentymentalnego, bo, bo z tym chyba jest gorzej.
Właśnie mi się wydawało, że to jest ramotka, że jakby współczesna rewolucja serialowa totalnie ustawiła poprzeczkę dużo wyżej i że z, z Archiwum X nie utrzyma porównania. Zresztą parę lat temu próbowałem sobie powtórzyć ten serial i pierwszy sezon nie wytrzymał porównania ze wspomnieniem. Ale wczoraj, przygotowując się do nagrania tego odcinka, miałem plan obejrzeć jeden odcinek z Archiwum X, obejrzałem ich chyba z osiem. I to jest najlepszy dowód tego, że to jednak się naprawdę wciąż broni. Oczywiście ja selekcjonowałem wybrane najciekawsze odcinki, ale wydaje mi się, że przynajmniej te wybrane, wyselekcjonowane najlepsze odcinki totalnie wytrzymują porównanie z dzisiejszym poziomem serialowym.
Właśnie się zastanawiam, na ile to jest kwestia fryzur i aktorstwa, hmm. który jednak to jest taki element, który najmocniej ewoluował podczas, na przestrzeni tej całej serii.
I kostiumów.
Właśnie tak, akt, ak, kostiumy, fryzury, no i to, że jednak i E, <laughs> tak, i, i David Duchovny i Gillian Anderson bardzo mocno ewoluowali aktorsko w tym serialu.
Marynarki z poduszkami, tak. Hmm. Chociaż ja na przykład jestem zdziwiony, jak wcześnie y, pojawiły się takie wątki typu zrobią to czy nie zrobią, bo wiadomo, że cały serial opiera się na tej dynamice, y, gdzie Mulder jest y, patrzaj sercem, y, a, a Scully jest tym szkiełkiem i okiem y, naukowym, y, ale dość szybko też pojawia się napięcie erotyczne między bohaterami
A, tak. Ja pamiętam, pamiętam, że wszyscy tym żyli, nie? I w, moja ulubiona scena chyba, która tego dotyczy z całego uniwersum X-Files, to jest scena z filmu, z pierwszego filmu, który, z pszczołą, tak, kiedy mają się już pocałować, ale Scully zostaje urząd, urządzona przez śmiercionośną pszczołę, która jest zarażona kosmicznym wirusem i generalnie fani, którzy czekali na ten moment <laughs> w jednym malutkim, słodkim ciele pszczółki.
z pszczołą. I to jest Eros i Thanatos razem.
E, ale te, no, te momenty w końcu się wydarzyły, tylko chyba już jak się wydarzyły, to serial był w takim miejscu e, swojego, swojego istnienia, że tak naprawdę trudno było to traktować na serio, czy, czy przykładać do tego jakąkolwiek, jakąkolwiek wagę. E, no właśnie, a propos tej całej ewolucji tego serialu, no bo wiadomo, że mieliśmy dwa rodzaje odcinków, były Monsters of the Week, no i były odcinki konspiracyjne.
Mhm.
No i świat się dzieli też na dwa obozy, przynajmniej świat fanów tego, tego serialu.
Mhm.
Jak ty patrzyłeś na tę dynamikę pomiędzy tymi dwiema strukturami narracyjnymi?
Znaczy w tamtym, w tamtym czasie to były rzeczy, które napędzały się nawzajem. Znaczy wiadomo, że czekało się na kolejnego potwora, ale chciało się też dostać rozwiązania zagadki, co się stało z siostrą Muldera itp. i tak dalej. Wydaje mi się, że z perspektywy czasu, tak jak dzisiaj się ogląda te odcinki, to lepiej oczywiście bronią się te odcinki pojedyncze. Ale to jest też ciekawy serial pod takim względem, że on trwał bardzo długo. To jest dziewięć sezonów oryginalnego runu, potem jeszcze dochodzą dwa nowe, plus dwa filmy.
Mhm.
I oni dość, dość szybko wyczerpali jakby pomysły. I to jest ciekawe, jak ten serial radzi sobie z, z końcem pomysłów. Oni idą na przykład w, w wątki ironii, w, w jakieś takie w pastisze, meta zabawę.
Mhm. Postisze, tak, tak, tak.
I te meta odcinki, one na przykład z perspektywy czasu oglądają się bardzo dobrze. Ale wydaje mi się, że takim chlebem razowym tego serialu jednak były potwory miesiąca i one budują tę taką aurę tego serialu. I głównie jeśli się wspomina z Archiwum X, to wspomina się kolejne potwory, po których mogło się, nie mogło się potem spać nocami.
No właśnie, to, to, to mnie zastanawia, czy to się da dzisiaj. Ja, ja też, no, generalnie miałem zaliczone Archiwum X całe kiedyś.
Mhm.
Teraz sobie też oglądałem wybrane odcinki i tak się zastanawiam, na ile ta, ta groza w ogóle funkcjonuje poza jakimś nawiasem teraz, bo te, te odcinki, które są moim zdaniem najlepsze i które są, e, i które są też najlepiej zapamiętane, to są jednak postmodernistyczne takie zabawy i wszystko, co się wydarzyło w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych generalnie w kulturze, nie?
Mhm. A, czy... Tak, tak. Mhm.
A mam problem z tą taką grozą, która, która jednak działała, jak się było dzieciakiem, czy...
Tak, to prawda, że to, to działało wtedy bardziej na, na zasadzie grozy, a, ale to jest to, o czym mówiłem, że z perspektywy czasu lepiej broni się te odcinki, które jakby biorą tę całą sprawę w pewien nawias i to, to są te odcinki, które wytrzymują porównanie ze współczesną serialową stawką. I to jak się patrzy na wszystkie listy najlepszych odcinków i tak dalej, to na większości szczytów tych list nie są te odcinki z klasycznymi potworami, które pamiętamy, tylko odcinki robiące sobie trochę bekę, biorące całą sprawę w nawias, odcinki typu na przykład Postmodern Prometheus, który prome- pro, postmodernizm ma już w tytule, nie?
Mhm. Jasne. Już się,
I to, to jest znamienne.
już się uśmiecham, mam nadzieję, że jeszcze <laughs> będziemy dzisiaj mówić o tym odcinku. No właśnie, zastanawiałem się troszkę, jak to ugryźć, cały ogrom tego serialu i tak dalej.
Mhm.
I chyba nie da się lepiej niż zabawę w naj. I przygotowałem kilka punktów naj, więc teraz wymienimy się naszymi najami.
Dobra.
Zaczynając od najcudowniejszego, najwspanialszego, najbardziej przerażającego potwora, który pamiętamy. Jaki jest twój typ?
Ach, potworów... Y, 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 Cymbalistów było wielu. Dużo dzisiaj cytuję Mickiewicza. No ja bardzo dobrze wspominam Syrenę z Fidżi. To jest villain z odcinka cyrkowego. Nie wiem, czy powinienem zdradzać, może będę zdradzał.
Myślę, że możesz zdradzać.
Syrena z Fidżi to jest bliźniak syjamski, yy, który odczepia się i wychodzi na żer. Co prawda oglądałem wczoraj ten odcinek i tam w paru momentach Syrena z Fidżi jest pokazana i no, efekty specjalne Syreny z Fidżi nie, zastarza, nie zestarzały się za dobrze, ale sam koncept jest odpowiednio upiorny i odpowiednio został w mojej pamięci.
Ja tu powiem ci tylko, że ja w ogóle na przykład nie pamiętam Syreny z Fidżi, co chyba świadczy dobrze o tym serialu, tak mi się wydaje, że jak, jeśli możemy mieć tak skrajne typy.
Mhm.
Co ja wybierałem pomiędzy e, wieloma e, typami, między innymi pomiędzy zabójczymi robakami z drzewa, e, świecącymi w ciemnościach, e, pomiędzy facecie, który jadł, e, pomiędzy facetem, który jadł tkankę rakową, bo to też był jeden z moich faworytów.
A. Tego nie pamiętam na przykład.
Zjadł raka Scully. To był, <laughs> to był tak, to był bardzo szlachetny czyn z jego strony, ale Eugene Victor Tooms, czyli postać, która się pojawia w pierwszym sezonie, klasyk.
A, klasyk.
Doskonałe przymioty, facet się potrafi przeciskać przez najwęższe szczeliny, więc jest bardzo efektywnym zabójcą. Do tego mm, hibernuje, znaczy żywi się wątrobami i hibernuje, jak już zje odpowiednią ilość wątróbek na trzydzieści lat i trzeba z nim walczyć jeszcze raz. No i to jest chyba jeden z niewielu, chyba nie jedyny, ale jeden z niewielu pod tych potworów, którzy pojawili się w dwóch odcinkach.
Pusher jeszcze wrócił, wydaje mi się.
Pusher, tak, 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 tak. No, ale Eugene Victor Tooms był
Tak, ale ja do dziś pamiętam finał pierwszego odcinka z, z Wiktorem Toomsem, gdzie on siedzi zamknięty w swojej celi, ale tam już buduje sobie gniazdo z jakichś takich papierków czy czegoś takiego.
i spogląda w ten lufcik, przez który będzie mógł, tak, przez który będzie mógł wyjść.
I spogląda w ten lufcik, tak, tak, tak.
Też święta, świetna śmierć, schody ruchome, zawsze dobrze mm. zobaczyć. E, odcinek, po którym nie mogliśmy zasnąć.
No ja typuję odcinek Home. To jest połączenie, oczywiście, że klasyczny, to jest połączenie teksa, teksańskiej masakry piłą mechaniczną z, z Wzgórza mają oczy i z czym tam jeszcze.
Klasyczny. On był, musiał być zdjęty w ogóle, był tak hardkorowy w momencie emisji.
Tak chyba tylko raz był wyemitowany, tak. I to, to jest też odcinek, który wydaje się, że ma bardzo oczywisty premis, ale tam jest też parę twistów, bo na przykład okazuje się, że osoba, którą bracia Pikokowie, tak nazywają się czarne charaktery tego odcinka, osoba, którą bracia Pikokowie trzymają pod łóżkiem, nie jest ich ofiarą, tylko jest ich matką i w zasadzie jest jakby szefową całej operacji.
Jezu, nie wiem, czemu się uśmiecham, ale to chyba ten sentyment w taki, w taki sposób działa.
<laughs>
To był jeden z najbardziej przerażających odcinków.
Ale ten odcinek też ma ciekawe momenty komediowe, bo na przykład tam jest taki moment, że Mulder i Scully przepychają się przez stado świń, bo Pikokowie hodują świnie i Scully próbuje yy, zaczarować świnie zaklęciem do zaczarowywania owiec ze świnki Baby. Nie wiem, czy pamiętasz ten moment. Jest to klasyczny moment.
Jestem w szoku, w ogóle nie pamiętałem tego, tego szczegółu. Co ja wybrałem Folie à Deux. To jest ponoć jakaś jednostka w psychologii, która oznacza współdzieloną paranoję. I to jest, to był odcinek, to był odcinek piątego sezonu, w którym Mulder prowadzi śledztwo w biurowcu, gdzie jeden z pracowników podejrzewa, podejrzewa, że jego szef jest karaluchem w ludzkiej skórze, ale takim dziwnym, kokoruczowatym stworem. I oczywiście <laughs> właśnie, jeśli w momencie, kiedy ten Ten pracownik umiera, Mulder tak jakby przejmuje tę jego zajawkę i też zaczyna widzieć wszędzie tego karalucha.
To jest kolejny odcinek, którego nie pamiętam.
I potem, że miałem potężne problemy z zaśnięciem po tym, więc chyba e, to jak jakby ten łańcuszek tej, tego strachu przeszedł na, wyszedł poza ekran i przeszedł też na widzów, więc to był bardzo, bardzo fajnie pomyślany odcinek.
Mhm. Mhm.
E,
Ale jak patrzysz na mnie, nie widzisz kala- karalucha w tej chwili.
nie, nie, jeszcze nie, chociaż przy...
Może, może nasi widzowie widzą dwa karaluchy.
<laughs> Słuchaj, <laughs> najlepszy gościnny występ.
Ja typuję Brada Dourifa. Generalnie jestem fanem Brada Dourifa. Brad Dourif gra skazanego na śmierć faceta, który jest również medium i on postanawia kupić swoją wolność, czy kupić swoje życie w zamian za informacje o pewnym seryjnym mordercy. I tutaj jest ciekawe, ciekawa zamiana dynamiki między Mulderem i Scully, bo zwykle to Mulder wierzy, Scully jest wątpiąca. Tutaj natomiast Mulder zna postać graną przez Brada Dourifa i podejrzewa go o to, że jest ściemniaczem.
Mhm.
Scully natomiast właśnie straciła ojca, którego nomen omen gra Don Davis, znany z, z Twin Peaks, z, z grania postaci Majora Briggsa.
Mhm. Tak, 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 tak.
No i Scully wierzy mu, bo on jest również środkiem dla niej do skontaktowania się ze zmarłym ojcem. No i Brad Dourif robi tu, co Brad Dourif robi najlepiej. Dla niektórych być może jest to totalnie, robi się czerwony na twarzy, napina się, wiecie, dziwne miny i tak dalej.
Hannibala lektoruje trochę.
Przypomnę, że to jest aktor, który zagrał między innymi Laleczkę Chucky, więc z Archiwum X to jest totalnie miejsce dla niego. I podoba mi się ta postać, podoba mi się Brad Dourif, podoba mi się też ten odcinek, to jest odcinek Beyond the Sea z pierwszego sezonu i on zadziwiająco, nie pamiętałem tego, że już w pierwszym sezonie odcinki potrafiły być tak intensywne psychologicznie, bo tu Scully właśnie straciła ojca i to jest bardzo duże dla niej przeżycie, więc to nie jest odcinek, w którym Brad Dourif tylko robi dziwne rzeczy, ale to jest też odcinek z bardzo silnym takim emocjonalnym kopem.
Tak, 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 tak. Mhm. Tak, to był ten odcinek z, z pomiędzy tak zwany, który nie był ani tak naprawdę ani Monsters of the Week, ani odcinkiem konspiracyjnym.
Mm.
E, dobra, ja tu dorzucę tylko crossover z serialem Millennium, który jakoś przeszedł bez echa, a, a swego czasu serial Millennium Chrisa Cartera był, miał być następną wielką rzeczą po Archiwum X.
Mm.
Niestety nigdy...
Lance Henriksen.
Tak, Lance Henriksen, który właściwie nie wiem, gdzie, czy on był gościem w Archiwum X, czy Archiwum X był gościem u niego, ale, ale generalnie to, to spotkanie się wydarzyło, więc, więc to bym tutaj wrzucił. No i ostatnia rzecz, gdybyś miał jeden odcinek pokazać komuś, to nigdy z jakiegoś powodu, nie wiem, spędził pod lodem ostatnie trzydzieści lat, nigdy nie widział z Archiwum X, to, to za, za pośrednictwem jakiego odcinka byś tutaj najlepiej zareklamował ten serial?
To jest trudne pytanie. To, to, to jest pytanie o najlepszy odcinek zarazem, nie?
Tak.
To właśnie, i to jest problem.
Chciałem być oryginalny po prostu.
Jednym z moich ulubionych odcinków jest jeden z tych odcinków postmodernistycznych. On też często się pojawia na tych listach najlepszych epizodów. To jest odcinek Jose Chung's From Outer Space, w którym pewien pisarz science fiction przeprowadza wywiad ze Scully, żeby dowiedzieć się szczegółów pewnej sprawy. No i to jest odcinek zbudowany na takiej zasadzie wielu zaprzeczających sobie narratorów.
Mhm.
Bardzo, bardzo finezyjna robota, bo mamy retrospekcje w retrospekcjach i dużo żartów w samej konwencji tego, czym jest Z Archiwum X, czym są porwania przez obcych, czym są faceci w czerni. Świetna zabawa z taką właśnie paranormalną otoczką tego serialu, ale wciąż to jest odcinek dla kogoś, kto już naoglądał się tyle odcinków Z Archiwum X, że czuje odrobinę zmęczenia i potrzebuje, potrzebuje oddech i
I wrzuci ironiczny, ironiczny nawias. E, dobra, no ja od siebie wrzucę w takim razie na koniec Erlenmeyer Flask, czyli fiolkę Erlenmeyera, chyba tak się <laughs> nazywa w chemii ten, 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 ten przyrząd, czyli mitologia, ale to jest taka pierwsza duża mitologia, to jest koniec pierwszego sezonu i chyba taki odcinek, który można jednak oglądać bez przygotowania, bo dopiero tam rozdane są karty.
mitologia. Mhm. Mhm. Mhm.
No, ten odcinek przede wszystkim pokazuje, że nikt nie jest e, nietykalny w tym serialu, już nawet ważne postaci drugoplanowe mogą ginąć.
Mhm.
E, tu już się dalej nie posunę w tym spoilerze. Pojawia się palacz w Glorii i Chwale e, i pamiętna słynna, słynna scena.
W glorii chwale i o, i oparach dymu.
Tak, i w jakimś takim magazynie rodem z Indiany Jonesa. No i chyba pierwszy raz bohaterowie orientują się, jak duża jest stawka, o którą grają, i wydaje mi się, że ten odcinek jakoś tak utkwił mi w pamięci.
Mhm.
Wydaje mi się, że jest jednym z lepszych mitologicznych odcinków, a na pewno takich, które położyły fundamenty.
Mhm.
Jak się pewnie domyślacie, moglibyśmy tak bez końca przerzucać się tutaj <laughs> odcinkami, scenami, ale trzeba to skończyć chyba.
Tak, nie powiedzieliśmy o Bad Blood, nie powiedzieliśmy o Brianie Cranstonie, o Cher.
O Cher w... I tak, to nie było Walking on Sunshine, to nie jest jej, jej piosenka.
Nie, to było y, Walking in Memphis.
Walking in Memphis, tak, dokładnie tak. Ale słuchajcie, wszystko sami możecie to odkryć, oglądając oczywiście Archiwum X jeszcze raz po latach, albo pierwszy raz, jeśli nie widzieliście.
No i na tym kończymy pierwszy odcinek nowego cyklu Serial Killers Retro, w którym opowiadamy o serialach z przeszłości, z naszej młodości, niestety już minionej.
Mhm.
No i czekamy teraz na Was.
Dajcie znać w komentarzach, jakie odcinki z Archiwum X lubicie najbardziej i jakie są wasze ulubione potwory tygodnia. My się nie wliczamy.